Cześć, tu Gurthang i dziś kontynuujemy rozgrywkę w Painkillerze Hell and Damnation. Dziś zmierzymy się... No właśnie, z czym się dziś zmierzymy? Był orientalny zamek, to dziś będzie sierociniec. No, w sierocińcu mam kartę jedną niezdobytą. No, zabij wszystkie potwory. To chyba zależało od tego, że trzeba było zabić tych, te potwory samobójcze, które eksplodują przy styczności z graczem. One nie mogą eksplodować, musisz je po prostu zabić przed eksplozją. Mi się jakoś nigdy tego nie chciało zrobić, bo wiadomo, bo to jest dużo męki. Dzisiaj się postaram, sobie spisałem mniej więcej liczbę potworów na każdym checkpoincie. Jak coś, to po prostu będę powtarzał checkpoint, a wam to przewinę. No i oczywiście też poszukamy sekretów. Tam jednego sekretu nie znalazłem, znaczy nie dostałem się do niego, ja wiem mniej więcej, gdzie on jest. Dobra, zaczynajmy. Kart też mi się wydaje, że nie trzeba będzie zmieniać. Nie, nie trzeba będzie zmieniać. Koszmar. Dobra, tu mam pierwszy sekret, to jest też jeden z... Bo tutaj bardzo w ogóle łatwe są sekrety. O, co to było? Mamy piranie. Kurde, co mnie tak przycina? Ogólnie mam trochę déjà vu. Z racji tego, że pierwszy właśnie rozegrany poziom na tym kanale to był sierociniec z Battle Out of Hella. Dobra, zajmiemy się najpierw nimi. Chodźmy tutaj. No gdzie on jest? Ostatni szkielecik.
Chodźmy do tego sekretu tutaj. Jak na razie liczba się zgadza. To łapa tego gościa. Słynnego potwora z bagien. Trochę to niepokojące. Strumienki. No już biegną do nas. Tak, na razie liczby się zgadzają. Chodźmy do sekretu. No jest to dość wkurzające sekret, ale on jest w sumie wzięty z oryginału. Musimy tak podejść, żeby nas ten... O dobra, jesteśmy. I tu powinna być jeszcze jedna. O, jest. Jeszcze jedna linka. I po niej można się wspiąć jeszcze wyżej. Tylko właśnie o to chodzi, że tu się zawsze blokowałem na tych blankach. To trzeba jakimś, jakimś kątem podejść konkretnym. No chodź, chodź, chodź. No i postać po prostu spada. Ja zawsze miałem z tym problem. Nie mogę się odbić za bardzo. O, jest. No i to ostatni sekret. No, takie to sekrety. Teraz się bardziej skupimy na tępieniu potworków. Mamy czterdzieści trzy potwory. Idziemy na górę.
Zawsze myślałem, że ten duch to jest tym brakującym potworem, ale to niestety nieprawda. Nic się nie zalicza tutaj do potworów. Szukajmy amunicji. No, już się spawnią. Ciekawi mnie, do czego te potworki mają tu głosy tych chłopców. Ci kardynałowie z podstawki. Dobra. Tak, na razie liczby się zgadzają. Ale nie, nie dotarliśmy jeszcze do miejsca, gdzie te potwory, które popełniają samobójstwo, nam mogą zaszkodzić. Dobra, tu będzie na nas czekał pan Morawiecki, Pinokio. Jak go zwą niektórzy. Dobra. Jak na razie. No i super. Zgadza się, zgadza się. No i tutaj dochodzimy do miejsca, gdzie będzie niebezpiecznie. Bo nie możemy tym gościom pozwolić na samobójstwo. Nie mogą do nas podejść za blisko.
Dobra. No sala tortur wygląda mniej więcej identycznie do tej z Battle out of Hell. Tak, osiemdziesiąt osiem. Zgadza się wszystko. Co tu pisze? Szchmet. Tu nam wyskoczy koleś wielki. Chwileczkę, liczby. dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem, przepraszam. Jak wiadomo wszystkim, ten pan jest na razie nietykalny. Chociaż nie, krew z niego leci. Jeszcze dwoje tam biegnie. No zaraz on będzie tykalny. Kogoś gdzieś zostawiliśmy? Nie, wszyscy. sto czternaście, sto czternaście, dobra. Ostateczna walka w krypcie. Ale przed nią chyba widziałem tam amunicję zamrażającą. Warto po nią skoczyć. Albo już ją wziąłem. Chyba wziąłem ją. I tak zmienię zamrażacz. Wstawaj. Wstawaj, wstawaj, chłopie. O, i co? No chyba coś się zbloczyło, bo...
No odpal się. Atakujcie mnie. No dziwne. No coś mam zrobić tutaj, czy co? Do widzenia. Najpierw samobójców trzeba targetować, żeby nam się nie zabili sami. Łoch, się przycięło. O, udało się, aczyk wpadł. Także zdobędę chyba ostatnią kartę, jakiej mi brakowało w Painkillerze Hell and Damnation. Kończymy. Żelazna wola, to już chyba ta, co wcześniej zdobyłem. Chciwość. Dobra, bezużyteczna karta, bo golda i tak mam jak lodu. dwanaście minut, wszystkie potwory. Się bardzo cieszę, że tą kartę udało mi się zdobyć. Była chyba... A zaraz zobaczę w karty Tarota zresztą, czy to była ostatnia karta. Raz, dwa, trzy. Jedne, jednej mi braknie. Jednej karty braknie. Jeszcze zobaczę. Znaczy pozwolę sobie sprawdzić, której to karty nie ma wykonanej. Wszystko. Aha. W ciemnej dolinie nie, nie zebrałem wszystkich y, artefaktów. Aha. No dobra, to by było na tyle z odcinka. Ukończyłem sierociniec, w końcu udało mi się zdobyć kartę, której kiedyś mi się nie udało. Te liczby z checkpointów to wam podam w opisie filmu, żebyście sobie mogli na bieżąco, jakbyście chcieli robić ten achievement i kartę sprawdzać. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia, no i cześć!